Księga Aggeusza, rozdział 2, część 2.
Dnia 24 dziewiątego miesiąca w drugim roku Dariusza doszło proroka Aggeusza słowo Pana tej treści.
Aggeusz bardzo dokładnie zapisywał daty, kiedy otrzymał proroctwo od Boga.
Tak mówi Pan zastępów. Zapytaj kapłanów o orzeczenie w takiej sprawie. Gdy ktoś niesie poświęcone mięso w podołku swojej szaty i dotknie swoim podołkiem chleba albo gotowanej potrawy, albo wina, albo oliwy, albo jakiegokolwiek pokarmu, to czy ten staje się wtedy poświęcony? Kapłani odpowiedzieli, mówiąc, nie. Wtedy Aggeusz zapytał i rzekł: gdy ktoś stał się nieczysty wskutek dotknięcia zwłok i dotknie którejś z tych rzeczy, to czy staje się ona nieczysta? Na to odpowiedzieli kapłani, mówiąc, staje się nieczystą.
Żydzi byli ukształtowani przez system ofiar, który Bóg nakazał przez Mojżesza, choć duchowego znaczenia tych rytuałów nie pojmowali. Aggeusz, natchniony przez Boga, starał się wykorzystać ich rozumienie ofiar do tego, aby wytłumaczyć, czego Bóg od nich chce. Jeśli jakaś rzecz była poświęcona, to znaczy, że była oddana w Bogu, była taka, jakiej Bóg sobie życzył i Bóg mógł ją przyjąć. Poświęcona ofiara nie mogła jednak uczynić świętymi tych rzeczy, z którymi się stykała. Rytualna świętość nie przenosiła się przez kontakt, natomiast nieczystość tak.
Wtedy odezwał się Aggeusz i rzekł: tak to jest i z tymi ludźmi, tak to jest i z tym narodem w moich oczach, mówi Pan, i także z wszelkim dziełem ich rąk. Cokolwiek oni ofiarują, będzie nieczyste.
W oczach Boga naród izraelski nadal jest nieczysty, bo nie ma właściwej postawy serca wobec Niego i ta nieczystość serca kala w oczach Boga jego ofiary. Żydom wydawało się, że składają te ofiary zgodnie z prawem mojżeszowym i to się Bogu podoba, ale Bóg przez Aggeusza powiedział, że ofiary, które teraz Żydzi składali, nie podobały mu się, nie uznawał ich za święte.
Otóż teraz zwróćcie uwagę na czas obecny i przeszły, zanim położono kamień na kamieniu w świątyni Pana, jak się wam powodziło. Gdy ktoś przyszedł do kupy zboża z 20 ef, było ich tylko 10. Gdy ktoś przyszedł do prasy winnej, aby naczerpać 50 wiader wina, było ich zaledwie 20.
Smagałem posuchą, rdzą i gradem plony waszej pracy, a jednak nie nawróciliście się do mnie, mówi Pan.
Bóg dawał Żydom znaki, że nie podobają mu się ofiary, które mu składają. Plony były złe, nic się nie udawało. Dotykały ich właściwie wszystkie możliwe klęski żywiołowe. I było tak, dopóki nie zrobili tego, czego Bóg sobie życzył.
Zwróćcie uwagę na czas obecny i przeszły. Od 24 dnia 9 miesiąca, to znaczy od dnia, gdy położono kamień węgielny pod świątynię Pana, zważcie, czy brakuje jeszcze nasienia w spichrzu i czy krzew winny, drzewo figowe, drzewo granatu lub drzewo oliwne nie wydają nadal owocu? Od dnia dzisiejszego ja będę wam błogosławił.
Wszystko to się zmieniło w tym dniu, kiedy ruszyła odbudowa świątyni. W tym samym dniu warunki nagle się zmieniły. Tego dnia pojawiły się owoce na drzewach i tego dnia Aggeusz otrzymał to przesłanie, które przekazał rodakom. Oni zaczęli robić to, czego Bóg sobie życzył, a Bóg zaczął błogosławić wszystkiemu, co robili dla siebie. Tutaj pada stwierdzenie, że tego dnia położony został fundament. Z księgi Ezdrasza wiemy, że fundament położono podczas wcześniejszej próby odbudowy świątyni, którą przerwano. Uważam, że położono nowy fundament na większą świątynię niż zamierzano odbudować poprzednim razem, bo Żydzi wzięli sobie do serca poprzednie przesłanie Aggeusza. Ta świątynia nadal nie była tak wielka jak świątynia Salomona, ale Bóg uznał, że taka świątynia świadczy już o tym, że serca Żydów naprawdę się ku niemu zwróciły.
I powtórnie doszło Aggeusza słowo Pana 24 dnia tego miesiąca. Tak powiedz Zorobabelowi, namiestnikowi Judei. Poruszę niebiosa i ziemię, upadną trony królestw i zniszczę moc królestw pogańskich. Obalę rydwany i jeźdźców, także padną rumaki i ich jeźdźcy, jeden od miecza drugiego. W owym dniu, mówi Pan zastępów, wezmę cię, sługo mój, Zorobabelu, synu Szealtiela, mówi Pan, i uczynię cię swoim sygnetem, gdyż wybrałem cię, mówi Pan zastępów.
Tego dnia Aggeusz przekazał jeszcze jedno proroctwo dotyczące Zorobabela, przywódcy społeczności żydowskiej w Judei. Przede wszystkim objawił się jako Pan historii, jako ten, który kieruje wszystkimi sprawami, które dzieją się na ziemi. Zapowiedział, że wszystkie te pogańskie potęgi, które wydają się niezwyciężone, kiedyś upadną. Zapowiedział też Zorobabelowi, że będzie miał z nim bliską wspólnotę. Ten, kto miał sygnet, przeważnie nigdy się z nim nie rozstawał, zawsze nosił go na palcu. Podobnie Zorobabel będzie zawsze blisko Boga. Zorobabel był przodkiem Jezusa, znajduje się w rodowodzie, który podaje Mateusz na początku swojej Ewangelii.
Gdy uczniów swych posyłał Pan, by nieśli wieść radosną, żegnając ich dał swoją moc i mówił tak z miłością: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nowinę tę głosili więc po czterech stronach świata, bogaci tak nie mając nic, bo miłość jest bogata. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Gdy ukończyli żniwo swe, ostatnią drogę ruszyli, patrzyli w niebo na Ojca dom i tak z ufnością mówili: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać.